Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Koziorożca na czerwiec 2023. <clears throat> Zaczyna się nie za ciekawie, ale zobaczymy, co tam dalej. Będzie chyba dobrze. Musi być dobrze. No tu już są ładne. No tu znowu jest coś nagłego. Nie będę zresztą komentować, bo zobaczymy, co tam na końcu. O, nie, chyba jednak będę komentować, <laughs> bo szczęście zobaczyłam. To jednak będę komentować, bo z tych cięższych energii, jak się pokazuje szczęście, no to już czego więcej chcieć. To już trzeba nawet to skomentować, jeszcze pochwalić. O, jeszcze szóstka buław. I jeszcze czwórka buław. To znaczy ja to bardzo podkreślam, dlatego że się kiepsko zaczyna. W ogóle no to może lepiej się nie ekscytować jakoś tak przesadnie, no bo wiadomo, jakie są czasy teraz, ale tu widać, że ta druga połowa wygląda rewelacyjnie wręcz. Natomiast pierwsza połowa ma pewne trudności, ma pewne tutaj problemy. Zaczyna się od trójki mieczy. Niezbyt ładnie ta trójka mieczy tu wygląda, bo tu jest jakiś problem lub zranienie, lub jakaś nieudana relacja z drugą osobą. Ktoś może wam coś przykrego na przykład powiedzieć i będziecie to przeżywać. Lepiej by było tego za długo nie przeżywać, no ale tu ta karta w ogóle mówi, że najczarniejsza godzina nadchodzi tuż przed świtem, czyli świt nastąpi i ten świt to już w zasadzie widać nawet pod koniec pierwszego tygodnia, bo to już jest słoneczna energia bardzo i ciekawa i taka związana z przygodami, z nowymi doświadczeniami i z entuzjazmem. To będę też podkreślać. Natomiast tu na początku tygodnia i w środku tygodnia, no niestety jest kiepsko. Jest kiepsko, ale to nie dlatego, że coś złego się dzieje, tylko dlatego, że wy tu przeżywacie to zranienie, czyli to, że ktoś tam wam coś powiedział lub może coś wyrządził, ale to nie musi być coś nadzwyczajnego. Wszystko zależy od naszych reakcji i od tego, jak my podchodzimy do siebie, do swoich emocji też, bo tutaj no nie ma tego panowania nad emocjami i niestety ta energia taka niskowibracyjna się utrzymuje jeszcze do połowy pierwszego tygodnia, gdzie to widzimy, że coś jest nie tak, że coś nam wiatr w oczy wieje, ale to wcale tak nie jest, bo tu nawet nie widać, żeby coś nam w oczy wiało, tylko po prostu skupianie się na tym, czego nie ma, lub na tym, co jest niezadowalające, lub smutne, lub przykre. Szukanie dziury w całym też trochę, bo tu jest skupianie się przede wszystkim na braku.
Może to być chłód uczuciowy. Tym bardziej, że ta trójka mieczy była, może to być chłód uczuciowy, ale to my tak tutaj, znaczy to wy konkretnie tak tu będziecie odbierać, że coś jest chłodne, zimne, nieprzyjemne, no, że czegoś nie ma. Może nie ma tu miłości w tym momencie. Nie? No, skoro jest trójka mieczy, no to faktycznie ta miłość kiepsko, kiepsko wygląda. No, później się to już zmienia i bardzo pięknie, bo dochodzi do dziesiątki kielichów i czwórki buław, czyli bardzo pięknie to się potem rozwija. Natomiast w tym pierwszym tygodniu rzeczywiście tak jakby tej miłości tu wam brakowało, czy miłości, czy niektórym może pieniędzy, bo to jest jednak karta denarów, więc może to być odczuwane jako niedosyt jakiś w materii, ale niedosyt uczuciowy też, no bo jednak ta trójka mieczy wskazuje na to, że jakaś nieudana relacja z drugą osobą, może z partnerem, może z kimś innym. Natomiast wychodzicie z tej energii już bardzo szybko, czyli tak jak tu mówiłam, że jest zapowiedź świtu i ten świt już to widać, że jest słonecznie, jest jasno, jakieś nowe doświadczenie, pójście w nową drogę, rozpoczęcie nowego cyklu, czyli zamykamy już tę energię, wychodzimy z nich, stać nas na entuzjazm, na odwagę również. Odwaga też jest bardzo ważna, bo to jest wyjście ze strefy komfortu tutaj pokazane, więc ta odwaga, o jeszcze tutaj w rycerzu buław też jest pokazana nadal, czyli no, to może być związane z podróżą, bo na przełomie pierwszego i drugiego tygodnia tak to wygląda, jakby to była albo podróż, albo zmiana związana ze zmianą czego, no na przykład miejsca zamieszkania, albo zmiana pracy, albo zmiana miejsca pracy, to znaczy, że no, może być jakaś delegacja, coś takiego, podróż służbowa może być, może to być nowy projekt, nowe jakieś wyzwania, nowe też znajomości, o tak, nowe znajomości jak najbardziej, mogą być nawet flirty, jakaś tam zalotność, romansowanie też może być, ale przede wszystkim to służy tutaj rozwojowi, ponieważ jest to zbieranie nowych doświadczeń. Może być połączone z nauką, ale także z poznawaniem samego siebie, czyli nie tylko poznajemy jakieś zewnętrzne rzeczy, czy informacje zdobywamy, czy coś jeszcze innego, jakieś doświadczenia, ale poznajemy przede wszystkim siebie w różnych nowych sytuacjach. I to jest bardzo ważne, że dzięki temu poznamy siebie, ale jest tu też dużo radości i tu, i tu w sumie, czyli i w tym głupcu, i w rycerzu buław jest dużo radości. Działanie takie z pozytywnym nastawieniem i przychodzi też karta równowagi, czyli równowaga w uczuciach to jest przede wszystkim, czyli coś, czego nie było tutaj w piątce denarów i w trójce mieczy, nie było tego, natomiast w drugim tygodniu to przychodzi. I cóż to może powodować? Może powodować jakieś spełnienia lub jakieś jedno spełnienie, może nie z tych największych, ale może być tych spełnień kilka, tak jak mówię, że to czasami one się mnożą.
To zależnie od naszej wibracji, ale tu widać, że wibracje Wam skaczą w górę i w tym głupcu, i w tym rycerzu buław. Przypomnę, że Wam tutaj wibracje się bardzo podnoszą, dlatego tu tych spełnień może być nawet więcej niż jedno. I jest z tego powodu satysfakcja, może być radość, może być zadowolenie też. Jakieś dawne wysiłki tutaj przynoszą owoce. To nie muszą być owoce w materii, bo to jest w ogóle karta uczuć, ale no radość na pewno. W materii też może być, jak najbardziej, tylko ja mówię, że to na tej materii, żeby się tu nie skupiać. Cóż jeszcze? Harmonia. Jak jest równowaga, to jest harmonia. Jak jest harmonia, to jest i spokój wewnętrzny i wszystko się lepiej układa. Nawet może nastąpić poprawa stosunków w rodzinie. Marzenia, jakieś marzenia czy ambicje mogą się zrealizować. Możecie też spotkać jakąś osobę z przeszłości. Natomiast rada by była taka, aby nie skupiać się na przeszłości, ponieważ skupianie się na przeszłości to często rozpamiętywanie, jakieś próżne żale, a to powoduje stratę energii taką zupełnie niepotrzebną. Natomiast wysiłki jakieś z przeszłości mogą tutaj przynieść jakieś szczęśliwe zakończenie, no może to być jakieś szczęśliwe wydarzenie w ogóle, czy tak jak mówiłam, spotkanie to może być, czy z dawną miłością, czy tam z dawnym przyjacielem, z kimś z przeszłości. To może być ktoś z rodziny, ktoś, no, za kim tęsknicie, albo ktoś, kogo w ogóle się nie spodziewacie tutaj spotkać. Karta mówi o rozliczaniu i zamykaniu przeszłości, czyli tak jak mówiłam, no nie żyjemy tutaj, to znaczy żyjemy, no jak ktoś chce, może żyć, ale chodzi o to, żeby nie żyć przeszłością, tylko skupiać się na teraźniejszości i z niej czerpać radość. I co tam dalej mamy? Jest wieża. Wieża oznacza jakieś niespodziewane wydarzenie, ale to jest wydarzenie, które musi nastąpić, ponieważ tutaj coś zostało kiedyś, nie w tym momencie, ale kiedyś zostało zbudowane na kruchych fundamentach. Być może ta relacja jest budowana na kruchych fundamentach, bo tutaj widać jakieś takie kiepskie dogadywanie się. Być może jakaś relacja została zbudowana na kruchych fundamentach albo coś innego, bo to może dotyczyć każdej dziedziny życia, na przykład pracy, czy życia osobistego, czy wszelkiego działania, różnych, różnych rzeczy, których człowiek nie jest w stanie wymienić. No może się na przykład, nie daj Boże, coś tam popsuć. Mówię nie daj Boże, bo nie lubimy, jak nam się coś psuje, jakieś urządzenie czy coś. Nie lubimy tego. Natomiast jeżeli coś takiego następuje, to my z perspektywy czasu zobaczymy, że to mogło być nawet i dobre, ponieważ my w to miejsce możemy coś innego tutaj sobie czy zbudować jakąś relację, czy kupić jakieś nowe urządzenie, jeżeli ono się tu zepsuje. Cokolwiek to jest, no bo to może dotyczyć różnych rzeczy. No może coś w samochodzie się popsuć i my możemy tutaj sobie to wymienić, czy kupić jakiś inny samochód i dzięki temu unikniemy wypadku na przykład. No takie już skrajne, podaję przykłady, ale tu faktycznie jest skrajna energia dosyć, więc ja No to jest energia burzy, energia dużej zmiany. Także jestem tutaj usprawiedliwiona, że podaję takie skrajne przypadki. No bo jeżeli zmienimy sobie czy coś, jakąś część w tym samochodzie, czy w jakimś innym urządzeniu, które nam służy, czy to w pracy, czy w domu, no może to być pralka, czy tam jeszcze coś innego. Jeżeli my to zmienimy, to my unikniemy czegoś znacznie gorszego. Tu jest tylko mała awaria może być, a możemy uniknąć jakiejś poważniejszej awarii, czy jakiegoś cięższego wydarzenia. Dlatego to jest takie bardzo ważne, aby przyjąć tą energię, bo w miejsce tego, co tu ulega zburzeniu, my możemy zbudować coś zupełnie nowego i coś lepszego. Na lepszych fundamentach przede wszystkim, czyli coś, co lepiej będzie działało. I tu o to chodzi, że coś tu lepiej nam będzie działało, ale no, tak jak mówię, trzeba to przyjąć, bo to w danym momencie wydaje się, ale nie, no wy tu przyjmiecie, mimo że tu w danym momencie wydaje się no takie burzliwe, ciężkie, to tu wy faktycznie idziecie tutaj w nowe działanie jakieś, czyli rzeczywiście w miejsce tego, co tu ulegnie zburzeniu, rzeczywiście zbudujecie coś nowego, bo widzicie już ten potencjał, widzicie, że można, nawet tu patrzycie na to, o, to tu się zepsuło, ale tu można zrobić coś innego. W miejsce tego starego po prostu zbudować coś nowego, cokolwiek to jest, bo to może być jakakolwiek konstrukcja, czy jakiekolwiek wydarzenie, ale wy tą możliwość zmiany takiej pozytywnej już tu widzicie, wiecie, że to wam na dobre tu wyjdzie, bo tu już macie tą lepszą energię, już macie nie tylko wyższe wibracje, ale też taki większy ogląd rzeczy, takie lepsze zrozumienie, więcej akceptacji też. No przede wszystkim jednak to zrozumienie, że to, co jest niedobre, musi ulec czy zmianie, czy zakończeniu, czy przebudowaniu, a zbudować można coś nowego, co jest naprawdę dobre i tu już widać dużo, o Jezus, tu prawie, no tu właściwie nie ma nic złego już. Tu już potem nie ma nic złego, czyli jednak ta wieża się opłaci, tak jak tu widać, bardzo się opłaci, bo tu coś zmienicie i robicie to, tu jest karta działania, wy to robicie, to samo się nie musi wcale zrobić, bo wy to możecie jakoś czy przyspieszyć, czy no jakoś tak się zmobilizować, żeby wykorzystać ten budulec, który tutaj z tego zburzenia powstał, czy coś, czy cokolwiek, no to, bo tu jest jakaś szansa w ogóle na zrobienie czegoś nowego i wy to robicie. I to jest najważniejsze, że wy podejmujecie to wyzwanie tutaj i bierzecie się do pracy. No może być też to związane z jakąś czy to nauką, czy poznawaniem jeszcze czegoś nowego, bo może trzeba będzie coś nowego poznać, żeby to nowe tu zbudować.
Idziemy w kierunku szczęścia, sukcesu, radości, rewelacja, w pracy też bardzo dobrze. Czyli gdyby to na przykład chodziło o zakończenie starej pracy, jakieś takie nagłe, burzliwe, że <laughs> odchodzimy ze starej pracy trzaskając drzwiami, już takie spotykałam przypadki, że ktoś odszedł, bo mu się tam coś nie podobało, trzasnął drzwiami, już go nie było. No gdyby to było coś takiego, albo że kogoś zwolnią z pracy, też mogą się zdarzyć takie sytuacje, to wy tu macie możliwość nowej pracy, gdzie będziecie doceniani, gdzie będziecie zainteresowani tą nową pracą, będziecie ją wykonywać z taką pieczołowitością, z taką dbałością o każdy szczegół i to spotka się z docenieniem, czy to ze strony klientów, czy ze strony pracodawców. I z czym jeszcze się spotka? Z sukcesem. No to tu co prawda bardzo szybko ten sukces się pokazał, ale to nie znaczy, że tu od razu kokosy jakieś, bo to akurat pokazuje się sukces, jako że wam się tu coś udaje, że coś tu, jakieś zwycięstwo. Może być zwycięstwo nad sobą, a może być zwycięstwo nad sytuacją, bo sytuacja w którymś momencie była trudna, tak? A tu pokazuje się możliwość zwycięstwa, czyli powodzenie, czyli wychodzę na swoje, robię to, co chcę. Praca może być ta nowa, wykonywana zgodnie z waszymi zamiłowaniami. I z czym jeszcze? I dużo, dużo kreatywności. No ale pominęłam trochę tą dziesiątkę kielichów. Nie po to, żeby ją pominąć, ale no tu chciałam dokończyć ten wątek związany z pracą. Natomiast tu jest wątek, który może być bardziej związany z życiem osobistym, aczkolwiek z pracą też, bo to czasami i w jednej, i w drugiej dziedzinie jest takie powodzenie. Więc macie dwie wielkie karty powodzenia. Nie, tu jeszcze radość jest, czyli to też można tu dołączyć do kolekcji. Taka święta trójca powodzenia, o, <laughs> święta trójca szczęścia. Czyli szczęście może być w rodzinie, może być w związku, może być związane ze spełnieniem jakiegoś marzenia, życzenia, z osiągnięciem czegoś, z jakiegoś celu, byciem w stanie harmonii, czyli ta wieża wam tu w niczym nie zaszkodziła, chociaż w danym czasie wydaje się ona ciężka, ale ona tu, wy jak sobie podnosicie wibracje poprzez działanie i akceptację, to wy tutaj jesteście już w tak wysokich wibracjach, że nic tylko się cieszyć i się cieszycie. W kilku kartach tu się cieszycie i działacie z optymizmem, z ekscytacją jakąś taką, no ja już tu mówiłam, że tu jest też ekscytacja i tutaj w tym rycerzu buław jest też ekscytacja, ale tu już jest coś nowego teraz, tak? Tam też było coś nowego, ale po tej wieży znowu macie coś nowego, macie szczęście, spełnienie, wszystkie kolory tęczy, czyli wam po prostu uważacie, że nic wam tu nie brakuje. I teraz zobaczmy piętro wyżej, co tu na początku było. Tu uważacie w pierwszym tygodniu, że wam czegoś brakuje do szczęścia, a może nawet bardzo wiele wam tu brakuje do szczęścia, tak wy uważacie. Natomiast W trzecim tygodniu, no w ogóle już tak nie uważacie, bo macie tą pełnię już osiągniętą, macie już to spełnienie, macie to poczucie pełni, zadowolenia, szczęścia, także spokoju wewnętrznego i możliwość działania z takim no, optymizmem, ale tu też macie możliwość przejawiania swoich zdolności twórczych. Dużo kreatywności tu jest. I nowy etap, znowu po raz kolejny. Tam był w Głupcu nowy etap pokazany, tu możliwość nowego działania i tu znowu coś nowego robicie. No każdy w innej dziedzinie, w inny sposób, bo każdy ma inny zawód, także ja tu nie będę mówić, co kto robi. No jeden skomponuje utwór muzyczny, drugi powiedzmy, no wyrzeźbi coś, albo może być rzemieślnikiem, tak, czy to tam, nie wiem, w jakiejkolwiek dziedzinie, w jakimkolwiek zawodzie ktoś pracuje, zrobi coś nowego, co stworzy mu jakieś nowe możliwości. Tu od razu widać sukces, widać docenianie ze strony innych osób i też to, co już mówiłam, możliwość pracy zgodnie ze swoimi zainteresowaniami, czyli to wszystko, co robicie, jest zgodne z wami. Jest szczęście, jest radość, na koniec tutaj może być jakieś szczęśliwe wydarzenie, znowu kolejne. Czyli po tym szczęściu, po tym sukcesie jeszcze coś tu świętujecie. Może właśnie ten sukces świętujecie, a może tu jakaś uroczystość rodzinna, typu urodziny, imieniny, ślub, wesele. Ślub, wesele, co tam jeszcze może być? No to też mogą być wakacje, bo tutaj już mówimy o końcówce czerwca. Dla niektórych to będą wakacje. Takie są główne tutaj, główne znaczenia tej karty, czyli albo wakacje, albo świętowanie. Świętowanie, ale to jest w gronie innych osób. Tu nie ma samotności, nie ma tego, co tu było pokazane, takiej oziębłości czy poczucia braku. Tu jest poczucie pełni, tak jak tu. Poczucie zadowolenia. No dla niektórych może być to związane z zakończeniem czy to budowy domu, czy zakończeniem remontu mieszkania na przykład, czy zakończeniem jeszcze czegoś innego. I tu jest co świętować. No faktycznie jest, no bo jest sukces, jest dobra praca, jest kreatywność, dzięki której coś możecie dobrego wykreować. I to robicie, i to robicie, robicie. I jeszcze tu robicie. No po tej wieży no same wspaniałości, także to nie jest tak, że wieża to coś złego, bo po tej wieży przychodzą same fajne rzeczy, tylko trzeba to zaakceptować i wykorzystać tą szansę, która się tu pojawia, bo jeżeli coś ulega zburzeniu, to pojawia się jakaś nowa przestrzeń w tym miejscu i tą nową przestrzeń można czymś nowym zapełnić, co będzie lepsze, co będzie lepsze od tego, co tu uległo zburzeniu. Nie wiem, czy tu jakieś przesłanie. Aha, mam przesłanie.
To, co staje nam na drodze, staje się drogą. No wam staje na drodze, no może po kolei. Najpierw tutaj ta nieudana relacja z drugą osobą i poczucie braku, niedosytu, niedostatku jakieś tutaj. To wam staje na drodze, ale z tych trudnych doświadczeń czy takiego postrzegania niekorzystnego wychodzicie na prostą, wychodzicie w nową drogę. I tu znowu jest coś, co uważacie, że staje wam na drodze, ale to jest właśnie no, jakiś taki kamień milowy, czy nie wiem jak to powiedzieć, jakiś taki większy stopień do osiągnięcia całej masy celów i radości i spełnień. Także to, co staje wam na drodze, jest tu wam potrzebne do tego, żeby coś osiągnąć, to co wy chcecie, no to co chcecie. Dobrze, czyli to jest potrzebne. Te wszystkie trudne energie, które, no za wiele ich tu nie było, bo tylko 3, ale one są potrzebne do tego, żeby przejść w te lepsze energie, ale założenie jest takie, że akceptujecie to, co się zdarzyło i potraficie sobie podnieść wibracje poprzez pracę, poprzez skupienie uwagi na czymś pozytywnym, no i to już się tu ciągnie aż do końca. Do tego życzę wszystkiego, co tu najlepszego powiedziałam. Do usłyszenia.